Yeah. I'm the main event. Ain't no back and forth. Let's get it. Heartless energy. Yeah, better get lost or get with it. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of you. Can try to prove me wrong.
Zobacz, mości namiestniku, gdzie cię przywiozłem. Piękny ogrodzieniecki zamek w Podzamczu.
Zamek zacny, ale to dalej zamek. Gdzie tu zabawa? Przecież kiedyś, jak wrogowie zamek oblegali i mieczem przyszło robić, to była zabawa, to był klimat. A teraz?
A i tutaj klimat będzie. Za chwilę ci opowiem o wielu atrakcjach.
A ja, mości reporterze, opowiem ci taką znaną historię, która u nas w Imprezolandii z dziada pradziada przekazywana jest. Otóż była sobie kiedyś mama sowa i postanowiła nauczyć swoje dzieci latać. I każdą sówkę po kolei wypychała z gniazda. Ale pech chciał, że wietrzysko ogromne się zerwało i żadna sowa nie poleciała, tylko została porwana. Wiesz, jaki z tego morał? Nie rzucaj sów na wiatr.
Oj, mości namiestniku, mości namiestniku, ten twój żart jest suchy jak zwłoki i ciała w lochach Bonera.
A pies z nim tańcował.
A propos psa, to tutaj podobno nawet taki czarny pies straszy.
Robi się groźnie i klimatycznie.
Ale dosyć o legendach, opowiem ci teraz, co tu będzie można zobaczyć.
Otóż to.
Co do atrakcji, mości namiestniku, to będzie ich tutaj bardzo dużo.
Zamieniam się w słuch.
Między innymi będziesz mógł zobaczyć pokazy rycerskie, pokazy strojów dawnych. Będą też stragany z jadłem, z napitkiem, będą gry terenowe, zabawy, animacji dla dzieci i dorosłych. Także czego dusza zapragnie.
Czyli będzie klimat. Tradycyjnie zapytam, czy masz coś jeszcze w zanadrzu?
No ba, ja bym nie miał? Tutaj niedaleko jest zamek Pilcza w Smoleniu, a tam będą pokazy sarmatów.
Sarmaci to są ci, co stoją z tyłu armat?
Prawdopodobnie tak, ponieważ armaty też tam będą i pokazy artylerii.
Czyli będzie klimatycznie.
Oczywiście. I dodatkowo niedaleko w Skarżycach będziesz mógł, namiestniku, podziwiać najpiękniejsze, najlepsze w Polsce chochoły.
Ho, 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 ho!
A czy będzie coś dla prawdziwych wojów?
W tejże okolicy, pod Lelowem, a dokładnie na polach pod Mełchowem, rozegra się rekonstrukcja wspaniałej bitwy. No i jak, namiestniku, podoba ci się?
Przybyłem, zobaczyłem i na mocy danych mi plenipotencji stwierdzam, że to miejsce ma klimat.